Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.
Radio 90, nasz poranny program. Ja pozwoliłem sobie opuścić nasze przytulne studio, bo na naszym radiowym parkingu pojawiła się ona. Powoduje, że serce szybciej bije, a pewnie każdy mężczyzna ślini się troszeczkę na widok, jej widok, bo to terenówka, czyli kobieta. <laughs> A dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Dzień dobry, nazywam się Piotr Gadomski, jestem prezesem Stowarzyszenia Miłośników Jazdy Terenowej MUTT Gliwice.
A taka maszyna to Toyota, jaki to jest model?
To jest model LJ73, dość wiekowy, bo jest z 97 roku. 3-litrowy silnik, 125 koni i wspaniałe własności terenowe.
Fantastyczne wiadomości. Jak się takim samochodem jeździ? Bo pewnie to nie jest samochód przeznaczony do jazdy po zwykłych asfaltowych drogach, prawda? To jest samochód specjalnie przystosowany do jazdy w terenie, ale służy też na co dzień, czy tylko jest uruchamiany na rajdy, na wycieczki po terenie?
W moim przypadku służy on do jazd tylko terenowych, ale takich lekko terenowych, nie do bardzo ciężkiego terenu. Służy on przede wszystkim na właśnie wycieczki krajoznawcze, terenowe, które jako stowarzyszenie też często organizujemy i bierzemy w nich udział.
Dziękuję za te informacje. Więcej powiemy w dalszej części naszego programu, a ja mam teraz osobiste pytanie, czy ja mogę usiąść za kierownicą na sekundkę?
Bardzo proszę.
Dziękuję. Dodatkowe jakieś czujniki, wskaźniki, tak? Rozumiem, że tutaj mamy...
To są rzeczy, które się, tak powiem, przydają bardziej początkującym ludziom, bo człowiek, który dużo jeździ takim samochodem, już myślę, musi posiadać wyczucie i znać wartości graniczne swojego samochodu.
Rozumiem, to pomaga amatorom, tak?
Myślę, że tak. No najważniejsze w samochodzie terenowym są opony. Opony, zawieszenie, plus no jeżeli jeździ się gdzieś w większe błoto, to jednak trzeba mieć jakieś wspomaganie, czyli wyciągarki.
I to wszystko jest na pokładzie tego samochodu.
Tak, samochód posiada wyciągarkę z przodu i wyciągarkę z tyłu.
Dobrze, Gosia więcej opowie o tym w dalszej części programu, jak mówiłem. A my co? Przejedziemy się teraz.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.